Witajcie na naszym kanale. Dziś chcemy Was zainspirować do stworzenia swojego własnego nadruku na naszym złotym termosie TUBO. Zostańcie z nami do końca. Termos TUBO wyciągamy z grubego kartonika i ochronnej pianki. Możecie być pewni, że będzie bezpieczny w transporcie do Waszej firmy. Złota powierzchnia pięknie odbija światło, praktycznie każda grafika wektorowa będzie dobrze się na nim prezentowała. Produkt posiada szczelnie zakręcaną pokrywkę. Po przesunięciu palcem ku górze ustnik termosu otwiera się. Dzięki grubym próżniowym ściankom bardzo dobrze utrzymuje temperaturę napoju. Termosy są powszechnie wykorzystywanym gadżetem reklamowym, doskonałym nośnikiem promocji marki. Dziś będziemy promować obóz narciarski organizowany przez jedną z wielu szkółek narciarskich. Warto wyróżnić się w ten sposób na tle konkurencji. Projekt wydrukowaliśmy na naszym autorskim papierze do sublimacji Grawerton Paper. Termotransfer wykonamy na prasie Blue Oblo, idealnej do pracy z produktami stalowymi i metalowymi. Temperaturę ustawiamy na 185 stopni, a czas na 1 minutę. Sprawdzamy siłę docisku, by grzałka dobrze objęła produkt. Mniej więcej po środku przyklejamy projekt. Do rozgrzanej prasy wkładamy termos. Odliczanie czasu następuje od razu po zamknięciu.
Odrywamy papier. Złoty termos jest już gotowy. Teraz możemy go wręczyć uczestnikom obozu, a dzięki personalizacji poczują się naprawdę wyjątkowo.